Szanowni Państwo, znajdujemy się na sali widowiskowej Domu Kultury w Przeciszowie. Jesteśmy świadkami ważnego wydarzenia na terenie naszej gminy. Po raz pierwszy organizowany jest konkurs wokalny Diamenty Kruszywa. Głównym organizatorem tego wydarzenia jest firma Kruszywo S.A. z Krakowa, która postanowiła podjąć współpracę właśnie z naszym Domem Kultury w celu zrealizowania tego konkursu. Dzisiaj na sali widowiskowej gościmy aż 42 wokalistów, którzy zaśpiewają dla jury. W następnym etapie za 2 tygodnie spotkamy się z wyłonioną dziesiątką najlepszych wokalistów, którzy wezmą udział we warsztatach wokalnych, a finałem tego będzie koncert 30 września, na który już dzisiaj bardzo serdecznie Państwa zapraszam.
Dzisiejsze eliminacje, dzisiejszy etap będzie podzielony na parę części. Jesteście tutaj zgromadzeni gminami, znacie się, także chyba stresu będzie trochę mniej, co? Dobra, ja najpierw na szybko przedstawię nam jury. Od lewej Beata Ryś, wokalistka, autorka tekstów, absolwentka Rzeszowskiej Akademii Muzycznej oraz Krakowskiej Szkoły Jazzu i Rozrywki. Dalej mamy Madzię Król-Wronę, którą kojarzyć możecie z serialu 19+ emitowanego przez TVN. Madzia aktualnie jest właścicielką oraz menedżerką studia filmowego Kra Kra, realizującego teledyski najlepszych, największych gwiazd polskiej muzyki. Zaraz po prawej, obok Madzi, mamy Kubę Banaszka, czyli pianistę jazzowego oraz nauczyciela Szkoły Muzycznej na Józefińskiej w Krakowie. Moi drodzy, to tak na szybciutko, z jury się już znacie. Myślę, że pora otworzyć nasze półfinały, ale zanim jeszcze zaczniemy, zabierzemy się do śpiewania, chciałabym tutaj tak naprawdę ze strony całego Kruszywa podziękować panu Łukaszowi, który jest tutaj dzisiaj z nami, który otworzył i swoje serducho na współorganizację tego wydarzenia, a także drzwi tego fantastycznego miejsca. Panie Łukaszu, jesteśmy bardzo wdzięczni za pomoc i za wszystko, co pan dla nas robi. Brawa, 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 brawa.
Czerwone jagody spadają do wody, powiadają ludzie, że nie mam urody. Uroda, uroda, gdybym ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała. Uroda, uroda, gdybym ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała. Choć urody nie mam, ale czyste serce, za pana nie pójdę, byle kogo nie chcę. Za pana nie pójdę sama, się szanuje, niechże mnie byle kto rączką nie całuje. Za pana nie pójdę sama, się szanuje, niechże mnie byle kto rączką nie całuje. Wnet mi matuś rzekła: córuś, moja droga, przecież masz majątek, na co ci uroda? Majątku nie mają, a mają urodę, tam się chłopcy schodzą jak po żywą wodę. Majątku nie mają, a mają urodę, tam się chłopcy schodzą jak po żywą wodę. Mamusiu, tatusiu, ja córeczka wasza, kupcie mi korale do samego pasa. Do samego pasa, do samiutkiej ziemi, ja córeczka wasza tylko do jesieni. Do samego pasa, do samiutkiej ziemi, ja córeczka wasza tylko do jesieni. Czerwone jagody spadają do wody, powiadają ludzie, że nie mam urody. Uroda, uroda, gdybym ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała. Uroda, uroda, gdybym ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała.
Oczy znów zamykam, lecz nie do snu wybieram się. Spędzić z tobą chcę choć chwilę. Dziwi i zachwyca myśl, że istnieje ktoś jak ty i tak mnie kocha jak to możliwe. Wiem, że ty jesteś, choć nie widzę, czuję przecież. Wiem, że ty jesteś, w moim sercu słyszę głos. Wiem, że ty jesteś, chcę być ciebie jeszcze bliżej. Wiem, że ty jesteś, czuję to. Ktoś powiedział mi, że ty mówisz prawdę zawsze i mogę przyjść nawet gdy na projekt. Miliard ludzi, miliard serc tu na ziemi, a ty mnie znasz i rozumiesz jak nikt dobrze. Wiem, że ty jesteś, choć nie widzę, czuję przecież. Wiem, że ty jesteś, w moim sercu słyszę głos. Wiem, że ty jesteś, chcę być ciebie jeszcze bliżej. Wiem, że ty jesteś, czuję to. Pory roku i czas, słońce, niebo i las, nawet podwodny świat, wszystko stworzyłeś sam. Zawsze byłeś i będziesz, wiem.
Wiem, że ty jesteś, choć nie widzę, czuję przecież. Wiem, że ty jesteś, w moim sercu słyszę głos. Wiem, że ty jesteś, chcę być ciebie jeszcze bliżej. Wiem, że ty jesteś, czuję to. Nie wiem, czy to miało sens, hulać tak, kolejny raz. Carpe diem z dnia na dzień, a potem szach, cicho szach, cicho szach. Sorka za ten telefon dzisiaj o 2:00 w nocy, tylko chciałam pomocy i ciebie. W słuchawce słyszałam śmiech, naiwna ja, naiwna ja. Mogłam mówić, co myślę na cały głos, mogłam nie brać do siebie, gdy zranił ktoś. Mogłam trzymać cię mocniej, gdy chciałeś iść. Mogłam tak, mogłam tak, mogłam wziąć cię do tańca ostatni raz i obiecać, że parkiet jest tylko nasz. Teraz jakoś naiwnie chcę cofnąć czas. Mogłam tak, mogłam tak. Czemu jak ten śmiech był puch, to wraca znów, wraca znów, wraca znów. Czemu po tej stronie rzęs tęsknię ciut, tęsknię ciut, tęsknię ciut. Sorka za ten telefon dzisiaj o 2:00 w nocy, tylko chciałam pomocy i ciebie. W słuchawce słyszałam śmiech, naiwna ja, naiwna ja. Mogłam mówić, co myślę na cały głos, mogłam nie brać do siebie, gdy zranił ktoś. Mogłam trzymać cię mocniej, gdy chciałeś iść. Mogłam tak, mogłam tak, mogłam wziąć cię do tańca ostatni raz i obiecać, że parkiet jest tylko nasz. Teraz Już magicznie cofnąć czas. Mogłam tak, mogłam tak. Mogłam tak, mogłam tak. Mogłam tak, mogłam tak. Czemu ja puściłam cię? Nie chciałam tak, nie chciałam tak. Ja modliłam się długo, tylko o jedno, by przy sobie kogoś mieć. Czemu dzisiaj tu tak pusto, smutno, ponuro, czy nie tak coś ze mną jest? Mówią o mnie raczej zdolna, mądra, skromna, a ja wątpię, czy tak jest. Dzisiaj czuję się niechciana, sama, sama, czy ktoś taką zaistnieje? Uuu, on nie, uuu, czy rozkręci się, uuu, ponieś mnie, ponieś mnie, ponieś się mnie. A póki co dziwi mnie to, że lubię me łzy, bo taki mam styl, przecież i tak czaru mi brak, a na drugie mam królowa dram. A póki co dziwi mnie to, że pomytych łez, dobrze mi jest, przecież i tak czaru mi brak, a na drugie mam królowa dram, królowa dram. Inne patrzą się tak pięknie, podnietnie, namiętnie, ja w podłogę wbijam wzrok. Chodzą jak w zwolnionym tempie, tak pewnie, zwiewnie, u mnie wciąż nieśmiały krok. Uuu, on nie, uuu, czy rozkręci się, uuu, ponieś mnie, ponieś mnie i ponieś się mnie. A póki co dziwi mnie to, że lubię me łzy, bo taki mam styl, przecież i tak czaru mi brak, a na drugie mam królowa dram. A póki co dziwi mnie to, że pomytych łez, dobrze mi jest, przecież i tak czaru mi brak, a na drugie mam królowa dram, królowa dram.
Ja modliłam się tylko, tylko o jedno, by przy sobie kogoś mieć.
Share my life, take me for what I am. Guess I never change all my colors for you. Take my love, I'll never ask for too much. Just all that you are and everything that you do. I don't really need to look very much further. I don't wanna hop and go where you don't follow. I don't hold it back again. This passion inside can't run from myself. There's nowhere to hide. And don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare. And must I imagine you there? Don't look away from me. I have nothing, nothing, nothing if I don't have you. You, you, you see through right to the heart of me. You break down my walls. What the strength of your love. Oh, I never know love like I know it with you. Will our memories survive? Oh no, I can't hold on to. I don't really need to look Very much further. I don't wanna have to go where you don't follow. I don't hold it back again. This passion inside, can't run from myself. There's nowhere to hide. Oh no, I remember forever. And don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare. Must I imagine you there? Don't look away from me. I have nothing, nothing, nothing. Don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare. Must I imagine you there? Don't look away from me. Don't you away from me. I have nothing. I have nothing, nothing, nothing if I don't have you.
Jeszcze raz bardzo Wam dziękujemy, bo pięknie śpiewałyście wszystkie. Najpierw mamy dyplom dla Zuzanny Tobiczek. Maja Cygan. Maja Frączek. Elena Mamcarczyk. I oczywiście Wiktoria Byczek.